To najwyższa frekwencja w wyborach po 1989 roku. Do urn poszło ponad 70% uprawnionych do głosowania. Kolejki w lokalach można było spotkać także w Koninie.
Jestem Polakiem, no, to jest obowiązek nasz głosowania.
To są najważniejsze wybory, jakie mogą być. Chcemy żyć w demokracji, Mamy prawo i korzystamy.
Zmiany.
Zawsze na każde głosowania chodziłam. Nawet jeżeli szłam głosować na mniejsze zło, to zawsze głosowałam.
To jest nasz obowiązek obywatelski, tak uważam. I uczę też tego małego.
Żeby mieć swój głos, chociaż ten jeden dzień trzeba oddać, żebym później nie miała pretensji, że coś nie zrobiłam.
Głosowanie przebiegło bez większych incydentów.
Głosowanie rozpoczęło się o czasie i przebiega spokojnie, jak do tej pory. Była para osób, co nie wiedziała, jak głosować, ale po wyjaśnieniu wszystko przebiega ok.
Głosowanie przebiega prawidłowo, bez żadnych zastrzeżeń. Lokal został otwarty punktualnie o godzinie 7.
W regionie nie odnotowano wielu zgłoszeń o złamaniu ciszy wyborczej.
Dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Koninie odebrał dwa zgłoszenia dotyczące naruszeń ciszy wyborczej. Pierwsze z nich polegało na prowadzeniu agitacji przez jednego z kandydatów na popularnym portalu społecznościowym. Drugie zgłoszenie dotyczyło pojazdu oklejonego banerami wyborczymi zaparkowanego przed punktem wyborczym.
Równocześnie z wyborami odbyło się ogólnokrajowe referendum. Tu jednak frekwencja była dużo niższa niż w wyborach parlamentarnych i wyniosła według danych sondażowych około 40%. To oznacza, że nie będzie ono wiążące.